Sura 68. Pióro. W imię Boga miłosiernego, miłościwego. Nun. Na pióro i na to, co zapisują. Ty, dzięki łasce Twego Pana, nie jesteś opętany. Zaprawdę czeka na ciebie nagroda niezawodna i zaprawdę masz naturę wspaniałą. Wkrótce zobaczysz i oni zobaczą, kto z was jest opętany. Zaprawdę, twój Pan najlepiej wie, kto zbłądził z jego drogi i on najlepiej wie, kto jest prowadzony. Nie słuchaj tych, którzy odrzucają prawdę. Oni chcieliby, abyś im uległ. Wtedy i oni byliby ulegli. Nie słuchaj zatem żadnego zarzekającego się niegodziwca, bluźniercy, szerzącego oszczerstwa, przeciwstawiającego się dobru, napastliwego i grzesznika, grubianina podłego pochodzenia, choćby był majętny i obdarzony synami. Gdy recytowane są przed nim nasze znaki, on mówi, to są legendy przodków. Szybko naznaczymy go na pysku. Wypróbowaliśmy ich tak, jak wypróbowaliśmy właścicieli ogrodu, którzy przysięgali, że rankiem zbiorą z niego owoce. I nie zastrzegli woli Boga. I przeszło po nim nieszczęście od twego Pana, gdy oni spali. I stał się spustoszony. Rankiem się zwoływali. Chodźcie wcześnie na waszą uprawę, jeśli chcecie wszystko zebrać. I wyruszyli, obawiając się, oby nie wszedł tu dzisiaj żaden biedak. I poszli rankiem, zdecydowani w swym postanowieniu. A kiedy go zobaczyli, powiedzieli, z pewnością zabłądziliśmy. Nie, zostaliśmy wszystkiego pozbawieni, powiedział jeden z nich najbardziej sprawiedliwy. Czy nie mówiłem wam, dlaczego nie chwalicie Boga? Oni powiedzieli, chwała niech będzie naszemu Panu, zaprawdę byliśmy niesprawiedliwi. Wtedy zwrócili się przeciwko sobie z wzajemnymi wyrzutami. Powiedzieli, biada nam, zaprawdę byliśmy zarozumiali. Może jednak nasz Pan da nam w zamian coś lepszego niż to. My przecież zwracamy swe pragnienie ku naszemu Panu. Taka jest kara, ale kara życia ostatecznego będzie większa, gdybyż oni wiedzieli.
Zaprawdę, dla pobożnych są u ich Pana ogrody szczęśliwości. Czy my potraktujemy tych, którzy poddali się woli Boga, podobnie jak grzeszników? Cóż z wami, jak sądzicie? Czy macie księgę, którą studiujecie, gdzie znajdziecie to, co sobie wybierzecie? Czy macie umowę z nami potwierdzoną aż do dnia zmartwychwstania, że dostaniecie wszystko, co sądzicie? Zapytaj, który z nich za to poręczy? Czy oni mają współtowarzyszy? Niech więc przyprowadzą swych współtowarzyszy, skoro są prawdomówni. Tego dnia, gdy odkryją ze strachu łydki, zostaną wezwani, aby padli na twarz, a nie będą w stanie tego uczynić. Zapadną się im oczy i okryje ich upokorzenie, chociaż wzywano ich, aby padli na twarz, gdy byli zupełnie zdrowi. Zostaw mnie samego z tymi, którzy uznali za kłamstwo tę opowieść. My poprowadzimy ich stopniowo tak, że nawet nie będą wiedzieć. Dam im zwłokę, ale mój plan jest niezmienny. Czy spodziewasz się od nich zapłaty, gdy oni są obciążeni długiem? Czy oni znają to, co ukryte i to zapisują? Czekaj zatem cierpliwie na rozstrzygnięcie twego Pana i nie bądź podobny do towarzysza ryby, który wzywał, gdy był zduszony. Gdyby nie dosięgła go łaska jego Pana, to zostałby wyrzucony na pustkowiu i byłby poniżony. Jednak wybrał go jego Pan i uczynił jednym ze sprawiedliwych. Ci, którzy nie wierzą, nieomal wywracają cię swymi spojrzeniami, gdy słyszą napomnienie i mówią: zaprawdę, on jest opętany. A to tylko napomnienie dla światów.